Fakty. ONIBO T V.
Dzień dobry, Jacek Kowalski. Zapraszam do obejrzenia kolejnego filmu pochodzącego z naszej platformy O T T, ONIBO T V. Dzień dobry pani doktor, bardzo nam miło powitać panią w naszym studio. Proszę powiedzieć naszym widzom, o czym dzisiaj opowiemy w naszym kolejnym filmie.
Witam pana, witam państwa. Na wstępie dziękuję za zaproszenie do studia telewizji ONIBO. Dzisiaj przedstawimy, na czym polega e-wizyta lekarska w ramach Narodowego Funduszu Zdrowia. W jaki sposób z niej skorzystać i co możemy uzyskać podczas teleporady u naszego lekarza. Zapraszam również do obejrzenia filmu, w którym wyjaśniamy, co to jest e-recepta i jak odebrać lek, na który taki dokument został nam wystawiony przez lekarza. Zapraszam do obejrzenia filmu. E-wizyta to konsultacja online z lekarzem lub pielęgniarką, udzielana za pomocą wideorozmowy lub rozmowy przez telefon, bez konieczności wychodzenia z domu. Usługa jest dostępna dwadzieścia cztery godziny na dobę przez siedem dni w tygodniu. E-wizyta jest bezpłatna.
Dzień dobry, panie doktorze. Chciałam omówić moje wyniki badań.
Dzień dobry pani Agnieszko. Miło panią słyszeć. Mam bardzo dobrą informację, wyniki znacznie się poprawiły od ostatniego badania. Proszę jednak jeszcze do końca miesiąca brać lekarstwa, które pani przepisałem i w przyszłym miesiącu powtórzymy badanie.
Dziękuję, panie doktorze. Ale w takim razie poproszę o przepisanie jeszcze jednego opakowania leku na cholesterol, ponieważ zostało mi już kilka tabletek.
Oczywiście. Zaraz wystawię pani e-receptę i będzie mogła pani odebrać lek w aptece. Czy jeszcze mogę pani w czymś pomóc?
Nie dziękuję, panie doktorze. To już wszystko. Do widzenia.
Należy pamiętać, że twój lekarz nie może odmówić ci bezpośredniej wizyty, gdy nie wyrażasz zgody na teleporadę, ty lub twój opiekun ustawowy. Cierpisz na przewlekłą chorobę i nastąpiło pogorszenie lub zmieniły się objawy. Istnieje podejrzenie choroby nowotworowej. Twoje dziecko nie ma jeszcze sześć lat. Masz pierwszą wizytę u lekarza, pielęgniarki lub położnej podstawowej opieki lekarskiej, których wskazałeś w deklaracji wyboru.
Jeśli lekarz odmawia przyjęcia cię bezpośrednio w placówce, zadzwoń na numer telefonicznej informacji pacjenta osiemset, sto dziewięćdziesiąt, pięćset dziewięćdziesiąt i zgłoś te oraz inne nieprawidłowości.